Ile miejsc zerowych mają poniższe funkcje? Czyli tak, jeżeli spojrzymy sobie na podpunkt A, czy na pierwszy wykres, no to miejsce zerowe to będzie argument, dla którego wartość funkcji wynosi zero. Czyli najwygodniej w przypadku wykresu poszukać sobie miejsc wspólnych osi O X i wykresu funkcji. No to zaczynamy tutaj sobie od początku, lecimy, lecimy, lecimy i tu zobaczcie, mamy pierwszy punkt, w którym przecina się wykres funkcji z osią O X. No i to będzie jak najbardziej nasze miejsce zerowe, będzie ono wynosiło minus dwa. No to patrzymy dalej. Tu mamy kolejny punkt, ale zobaczcie, ponieważ mamy tutaj kółeczko otwarte, to oznacza, że ten punkt nie należy do wykresu, czyli skoro nie należy do wykresu, to nie może być miejscem zerowym. Patrzymy dalej. Tu podobnie mamy kółeczko otwarte, czyli to również nie będzie miejsce zerowe, no ale tu już mamy kółeczko zamalowane, czyli to jest kolejne miejsce zerowe. Sobie odczytajmy, mamy raz, dwa, trzy, cztery. A więc ta funkcja posiada dwa miejsca zerowe. Spójrzmy na drugi wykres. Tu także sobie lecimy po osi x-ów. No i widzimy, że nigdzie nie ma punktu wspólnego wykresu funkcji z tą osią, czyli to oznacza, że tutaj nie ma miejsc zerowych. No i spójrzmy, a mieliśmy powiedzieć ile miejsc zerowych, tak? Czyli tutaj mamy dwa miejsca zerowe. Tu nie mamy w ogóle, czyli mamy zero miejsc zerowych. Spójrzmy tutaj. Znowu szukamy punktu wspólnego wykresu funkcji z osią O X-ów, czyli patrzymy tak. Tu mamy pierwszy punkt, no i kółeczko jest zamalowane, czyli to będzie nasze miejsce zerowe, będzie równe minus dwa. Patrzymy dalej. Tu mamy drugie miejsce zerowe, będzie równe jeden. No i patrzymy dalej. Tu powinno być niby trzecie, ale zobaczcie, że tu mamy kółeczko otwarte, czyli ten punkt nie należy do wykresu, czyli nie będzie naszym miejscem zerowym, czyli ten wykres, czy ta funkcja ma dwa miejsca zerowe.